Dobra. Cześć kochani, dzisiaj chciała powiedzieć, że koniec maratonu jest. No bo niestety mi się ferie skończyły. Niestety.
Ja już się nie będę przedstawiana, mnie ludzie znają.
Tak. No po prostu mi się ferie skończyły, no i nie mogę teraz nagrywać.
Tak. Ja też nie. Dlatego po prostu.
Kochani, postanowiłam stworzyć regularność na moim kanale. Filmy będą się pojawiały w poniedziałek i w weekend będą się pojawiały jeden albo dwa dziennie, a więc to tyle z tego odcinka i pa.
Tak, w końcu. Aha. Ale ja chcę jeszcze coś, chcę się jeszcze zapytać jednego.
No dobra.
Ale tak dla wszystkich.
No dobra.
Czy przez resztę dni nie będziesz właśnie nagrywana? To jest stanowcze pytanie.
Postaram się. Ja się postaram nie nagrywać. No dobra, teraz się z wami żegnam. Pa.